Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, a to jest Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem i kontynuujemy nagrania.
Przychodzę od T-Bug. Mówiła, że masz coś dla mnie.
Ty jesteś V? Pewnie słyszałeś, co się stało. Szkoda jej.
No nie słyszałem.
Zostawiła dla ciebie demona. Prezent z zagrobu. Pójdzie na każdym deku trzeciej generacji.
Aha. Yy.
Dobra, wezmę demona.
Jak chcesz, to możesz go od razu wypróbować na moim punkcie dostępu. Może uda ci się stamtąd wygrzebać jakiś fajny program albo komponenty. Tak czy inaczej opłaci ci się.
Oki. E, ujawnienie interfejsów, niezwykły hak. Koszt pamięci zero. Niezwykły, kategoria haków bojowe. Wezwanie wsparcia wzywa jednego członków oddziału, blokuje umiejętności celu, włania usterki, broni, ujawnia przeciwników oraz urządzenia podłączone do sieci. Najdroższe co mają to są te ataki wirusowe, przegrzanie, przegrzanie, restart optyki, sto dziewiętnaście obrażeń od elektryczności, niezwykły komponent do haków, komponenty. No dobra, przyszedłem tutaj, bo, bo była misja odebrać prezent od T-Bug, który nam pośmiertnie przekazała. O, karabin szturmowy, który nie ma wyglądu. Spoko. Yy, masz coś fajnego na sprzedaż, to mnie nie interesuje. Wybieranie haków w cyberdeku. Yy, cyberdek ma ograniczoną pojemność. Postać. Nie. To będzie ekwipunek. Nie. Nie ekwipunek. Co to będzie? Postać, ale nie statystyki, nie ekwipunek. Ekwipunek, ale wszczepy. O. E, system operacyjny, no to to jest chyba ten cyberdek, tak? I on, my mamy teraz zwarcie założone i restart optyki. To jest kasowanie pamięci. Zaatakowany cel wyjdzie ze stanu walki. Okej. Teraz ujawnia, ujawnia przeciwników oraz urządzenia podłączone do sieci. E, musisz wybrać go z listy, następnie wybierz ujawnienie w twojej komórce w lewej części ekranu. Okej. Spięcie mikrowodów przeciwnika, bojowe. Dlaczego to mam na czerwono?
Kasowanie pamięci? Aha, że to mam zaznaczone teraz do wymiany. Dobra. Wypalenie synaps, śmiercionośny. To sobie zostawię w ten sposób. I graj ujawnienie interfejs. Fuck. Jeszcze się mi ziewać zaczęło. Wgraj ujawnienie interfejsu tutaj. Okej. To jest ciekawe. jeden C pięćdziesiąt pięć. jeden C. What the heck? jeden C i mam dojść do pięćdziesiąt pięć. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. Ja pinkole. To... To hakowanie jest takie niby proste, a jednocześnie idzie się w tym pogubić. Dzięki, miłego dzionka. Ksertej. O, skrytka służy do sprzedaży. Kto wie, co może się tu kryć. To mnie jakoś super nie interesi. Natomiast bardzo chętnie byśmy się wzięli za jakąś kolejną misję. Kto wie, co może na skróty. Spotkaj się z Kirkiem. Nie, Kirk mnie na pewno nie interesuje, szczególnie, że ryzyko jest bardzo wysokie. Tu mi już zmalało do wysokiego, więc spoko. Gdy patrzysz w otchłań, jest średnie. Gdzie jest moja bryka? Eee... No ten sąsiad mnie interesuje akurat. Kontrakty nieodkryte, bardzo niskie. Kto wie, co może się tu kryć. Nagrania seniora. Skóra, której potrzebuję. Kradzież. Ukradnie furgonetkę. Mm. Wiecie co? Myślę, że, że ta misja mogłaby być najciekawsza. Tylko ile ona jest stąd? siedemset pięćdziesiąt metrów. Spoko. I tu mogę sobie teraz wybrać Ark Jackiego.
To jest przyszłość. Nie dość, że morto, motor do ciebie sam podjedzie, czyli motor pojedzie bez kierowcy, utrzymując pełną równowagę. Jeszcze podjedzie dokładnie pod ciebie, zatrzyma się. Sam. To jest przyszłość. O, dupa. A nie, dobra. Możemy tędy się tam dostać. Faktycznie szkoda, że usunęli tą mechanikę modyfikacji samochodów. Oczywiście sprawdzimy sobie. Tak. A ty? Który z was szuka kłopotów? Brak przynależności. Cywil. Tutaj jest bandytka. Czyli udało mi się gościa ściągnąć po cichu. Nawet bez zabijania. To dopiero coś. Jak na mnie. Co tutaj się odwaliło? Ikonka mi zniknęła. Więc tak jakbym tutaj temat załatwił. Tam jest jakieś przestępstwo. Się gdzieś gliny nawalają. Tiger Claw, Tiger Claw.
Oprawię cię, kutasie!
Jak nauczę się w nich trafiać, to na pewno będzie mi dużo prościej w tej grze. To na pewno mi bardzo mocno uprości rozgrywkę. Jak na razie udaje mi się to obchodzić tym, że walczę mieczem. Tylko to mnie ratuje przed tym, że, że cały czas w nich nie trafiam. Mój nędzny skill w strzelaniu jest ratowany tylko i wyłącznie poprzez miecz. Także cieszy mnie możliwość wykorzystywania broni białej w tego typu grach. Arasaka? Coś tam było z Arasaki. Dobra, tu chyba temacik wyczyściliśmy. Prawie. Teraz już chyba tak. Dobra. Spoko poszło. I teraz, żeby się dostać tam... W sumie mógłbym spróbować tędy się tam wydostać. Uuu, ziomek coś jeszcze ma. To tak nie można, tak się takich rzeczy się nie zostawia. No proszę państwa. Może to było coś na przykład drogocennego? Skoro zielone, to nigdy nie wiadomo. No to już mi się nie chce akurat schodzić z motoru. Bo to białe. Białego mam od cholery. Tak, naprawdę. Ale z drugiej strony skąd później druga babeczka się znalazła na drodze, nie? Okej, tego typka faktycznie przejechałem na chodniku. Dobra, to można zrozumieć. Ale kawałeczek dalej babeczka była już na chodniku bezpośrednio. Dobra, że niby gdzieś tu policja mnie ściga. Schowaj mnie to. Żeby się do mnie nie dowalili. Wezwij windę wyłączone. Rozmawiaj z policjantami, wezwij windę. Okej. Tu jest.
Dobra, dużo wyżej, dużo wyżej, dużo wyżej, dużo wyżej. Tam jest rusznikarz. Uuu, mój rusznikarz. Chętnie bym sobie z rusznikarzem porozmawiał. A może akurat?
Nie widziałem cię kilka dobrych tygodni.
Ideolo.
Myślałem, że wyjechałeś z miasta.
Miałem kłopoty.
Pewnie potrzebujesz spluwy, co?
A zaskoczę cię, ale mam.
Jasne, pokaż, co masz.
Mam i to sporo. Nawet bym rzekł, że prędzej mam ci do sprzedania niż do kupienia od ciebie. Mm. No to mogę sprzedać w sumie. Są mi tak jakieś gówniaki. Mm. Karabin szturmowy typu power. O, mam mocniejszy. Mam możliwość kupienia sobie mocniejszego. Dobra, czerwony pist... Fuck. Sprzedałem jakieś fioletowe, ciekawe coś. A nie, pistolet maszynowy. Dobra, czyli nieważne. Nieciekawe fioletowe coś. Dobra. Taka sytuacja. O, to długie ostrze. To jest to, z czego korzystam. dwieście osiemdziesiąt cztery obrażeń. Noże mają więcej, ale z nożami jest ten problem, że noże są o wiele słabsze. Yy, wiele krótsze. Nie słabsze. Czy są słabsze, to by się okazało. Myślę, że powoli mógłbym się szykować do jakiejś takiej dłuższej przerwy. No i zrobić sobie taką przerwę na, na z półtorej godzinki. Prawie pojadę po Anię, pogadam z nią na chwilę. Czy inaczej, kimnę się, pojadę po Anię, wrócę z nią. Pogadamy na chwilę.
Dobra, te pistolety wszystkie można posprzedawać. Te rewolwery pozostawiam. Mm. Dobra. Kabuto ze stalowych mikropłytek. Okej, to ciekawe. Technologia wojskowa podrasowanego polimeru. To też ciekawe. Kurde, ale jest w tej grze rzeczy normalnie. Że hej. Jest tyle rzeczy do zrobienia, tyle rzeczy do kupienia, do przejrzenia, do zaoferowania przez niektórych.
Tak.
Zapisz stan gry.
Nie. Nie mam jak.
Mm.
Naprawdę nie mogę.
A jak chcę wstać? O właśnie. O właśnie.
Nie mamy czegoś takiego.
Brakowało mi możliwości podniesienia dupska.
Kupował to u was.
Dobra. Dowiedzmy się, o co chodzi.
Co tu się dzieje? Mieszkam obok.
To idź se dalej mieszkać i nie wpieprzaj się w cudze sprawy.
Mendez, czekaj!
Oż ty chamie.
To jego sąsiad.
Mogę jakoś pomóc?
Być może. Znasz trochę Barry'ego?
Jako tako. Gadaliśmy z raz czy dwa.
To nasz dobry kolega z N C P D. Niedawno odszedł z policji. Załamał się po śmierci bliskiego przyjaciela. Boimy się, że wpada w depresję.
Ty się boisz Petrowa. Znam go, to twardy facet. Robi nam na złość i tyle.
Mendez! Zajrzałbyś do niego, gdy trochę ochłonie?
Zgoda.
Jasne, czemu nie? Daleko nie mam.
Dzięki. Tylko bądź cierpliwy. Gliniarze po przejściach bywają trudni.
Zobaczę, co da się zrobić.
Pomagam wam w całym mieście, więc czemu nie?
Hej, Barry! Wszystko u ciebie w porządku? Milczenie oznacza zgodę, więc uznam to za tak. Spróbuję później.
Okej. Mm. Gdzie co zrobimy?
Bary? Dobrze pamiętam?
Coś za jeden?
Wi, sąsiad z góry. Pamiętasz mnie? Gadaliśmy kiedyś o samochodach. Zachwycałeś się wtedy Mizutani Shion. Ja stwierdziłem, że to gówno dla pozerów.
Takiego żłaba bez gustu łatwo się nie zapowie.
Tak na mnie wtedy spojrzałeś, że zacząłem rozważać przeprowadzkę na Badlandy.
Pamiętam. Czego chcesz?
Sprawdzić, co u ciebie. Twoi koledzy mówią, że nie wychodzisz z domu. I chyba wiem dlaczego. Widziałem już to spojrzenie. Tacy jak my często patrzą w ten sposób.
My? Nie wyglądasz na gliniarza.
Nie tylko gliniarze tracą ludzi. Gdy jesteś wojownikiem, widujesz śmierć niemal codziennie. Łatwo się przyzwyczaić, dopóki nie trafi na kogoś, kogo dobrze znasz.
Dokładnie.
Ty też, co?
Dokładnie.
Wchodź.
Jak dobrze, że mieliśmy siłę na sześć. Nie ma gdzie siąść.
Ja też niedawno kogoś straciłem. Był dobrym kumplem.
Na stoliku.
Jak to też? A, chodzi o Andrew. O nim też ci powiedzieli? Mój najlepszy przyjaciel. Znałem go całe życie. Jedyna osoba, której mogłem się zwierzać z tego całego gówna.
Mogłeś gadać z kumplami z pracy, czyli N C P D jak zwykle chujowo.
Czyli w N C P D jest tak samo chujowo jak zawsze, co?
Kiedyś jeden typ z Maelstromu zabił młodego chłopaka na moich oczach. Tak dla zabawy. Nic nie mogłem zrobić. Skurwiel był chroniony przez korposów.
Klasyka.
Nasz komendant dostał w łapę od życzliwego darczyńcy i nagle okazało się, że dzieciak sam odstrzelił sobie głowę.
Na twoich oczach.
Coś się wtedy zaczęło. Nie mogłem już dłużej. Parę miesięcy później umarł Andrew i wszystko szlag trafił.
Nie miałeś z kim rozmawiać o problemach w pracy? A Petrowa i Mendez?
Petrowa chce dobrze, ale nie umie gadać o takich rzeczach, a Mendez ich nie rozumie. Uważa, że gliniarze muszą być twardzi. Nie zniesiesz widoku zmasakrowanego dziecka? Widać, masz słabe geny.
A jednak powiedziałeś im o Andrew.
Szczerze, mocno się nad tym zastanawiałem. Zresztą nie wiedzą wszystkiego. I bardzo dobrze.
Mhm. Jak zginął?
Jak właściwie zginął Andrew?
Normalnie zmarło mu się ze starości. Zresztą nie ma się co dziwić, był tylko trochę młodszy od mojej babci.
Śmierć ze starości? W Night City? Powinieneś mu wystawić jakiś pomnik. Niech świeci przykładem.
<laughs> Urna w kolumbarium musi wystarczyć.
Mendez dobrze gada. Trzeba się uodpornić, pokazać światu środkowy palec.
Aha, czyli mam olać wszystko, co widziałem. Zapomnieć o śmierci Andrew.
Nie.
On nie żyje. Ty, owszem. Czas przestać oglądać się za siebie. Jeśli nadal będziesz siedział w domu i rozpamiętywał, nie zmienisz niczego.
Myślę, że tu skończymy.
Jak chcesz.
Nie będę ci klepał po ramionku i mówił, że znajdź nagrobek Andrew. Prawie dwa kilosy.
Naćpany jesteś czy jak?
Ja pinkole. Nie chce mi się tego szukać.
A, to ty. Gadałeś z Barrym? Postanowił się w końcu ogarnąć?
Mm.
Mendez!
Hej, a co właściwie wiecie na temat tego zmarłego przyjaciela Barry'ego?
Nie za wiele. Rzadko o nim mówił. Kiedyś wspomniał, że tylko on jeden potrafił go wysłuchać. Cieszę się, że miał kogoś takiego.
Kurde, ale z drugiej strony mnie to ciekawi. Czy tam nie ma jakiejś głębszej rozkminy. Dobra, dojadę sobie na miejsce i...
Hej, wracaj do mnie.
i rozkminimy temat. Ale odcineczek kończymy.